Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy z powrotem na opuszczonej pasiece, którą pokazywałem Wam kilka dni temu. E, na końcu odcinka powiem Wam, co postanowiłem zrobić z tą pasieką, bo Wasze pomysły były bardzo różne. E, czasami skrajne, czasami <laughs> głupie, ale e, coś trzeba było wybrać. Jesteśmy już na miejscu. Tutaj jeszcze raz przejdziemy się przez te wszystkie ule i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, jak one były zbudowane. Jest to pasieka, która już od wielu lat nie jest używana. W tamtym roku jeszcze w jednym ulu były pszczoły, w tym roku nie. Tutaj jak było, chciałem pokazać, jak były te ule ocieplane. Taką warstwą styropianu, płyta i później płyta wirówka. Tutaj, jak już wiemy, to są ule warszawskie chyba zwykłe, tak? Jak mi ktoś na kanale powiedział, bo ja chyba wcześniej widziałem bardziej poszerzane. I, i, i dlatego te ramki wyglądały mi na takie jakieś mniejsze. A że nigdy nie robiłem nic na warszawskich e, ulach, to, to po prostu nie znałem tych uli. E, tutaj widzicie, są wyloteczki. Kilka uli jest w bardzo dobrym stanie. No i a propos waszych pomysłów. Pomysły były takie, żeby to spalić. No spalić tego nie możemy, bo zobaczcie, gdzie jesteśmy. Tutaj jest sucho, e, igły i tak dalej. No mógłbym to gdzieś przenieść, ale teraz jaki jest problem? Nie wiem, kogo jest to teren. E, nie mam zielonego pojęcia. E, więc teoretycznie mogłoby się okazać, że nawet gdybym tutaj przyjechał, zabrał te ule gdzieś i spalił, to mogłoby się okazać, że ukradłem ule i je spaliłem. Za co pewnie byłby e, porządny przypał. Zajrzymy teraz do ula i zaraz dokończę mój wywód. Chciałem zwrócić uwagę, że w wielu ulach te ule jeszcze mają, widzicie, jak nie jest czarny, yy, niezaczerwiony, niezaczerwione ramki, to, to nie, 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 podjada, nie podjadła tego motylica jakoś mocno. Tutaj już widać, podjadła. Dostałem zjebkę nawet na kanale od niektórych ludzi, że założyłem dachy z powrotem. No pewnie tak, pewnie macie rację. Jak jakiś choróbsko wejdzie, to jest jakimś tam, w jakimś tam stopniu bomba. O, patrzcie, tutaj są. Ja tutaj dlatego domniemam, że ktoś, widzicie, tutaj są jakieś sześć kilogramów, nie wiem co to, ale tutaj chyba jest, e, ktoś sobie robił zapiski przy podkarmianiu tych pszczół. Chciałem tak jeszcze zrobić sobie taki filmik, który będę miał na pamiątkę i zobaczyć sobie takie wszystkie ślady po tym pszczelarzu. Ja, ja spróbuję i tak dojść, kto był pszczelarzem tutaj, co się stało, że już nie, nie jest tutaj pszczelarzem, e, co się stało, że ta pasieka upadła. Tutaj widzicie, zostawiał podkurzacz. Eee, ciężko będzie to zrobić, ale spróbuję. Tutaj jest kolejny ul. O, tutaj nie wiem, czy oglądacie moje shorty, patrzcie, jaka myszka.
Kurczę, już prawie jej ogon dotknąłem. Dopiero uciekła. O, ojej, szalona. Podkarmiaczka kolejna. Kilka ramek, krata odgrodowa. To jest chyba jedyny ul, który, którego ramki są tam, gdzie powinny być. Widać, że są w takim trochę nieładzie. Ale, no ale są. Ta krata to... Zobaczmy tą kratę. To mnie też interesuje. Ojej, tu rozpadlina. Myszy wszystko pożarły, jak widzicie. Krata no już nie spełniałaby swojej funkcji. Tutaj jest straszna dziura, którą też pewnie zrobiły myszy. Podkarmiaczka, malutki wlocik. Tutaj też jakieś zapiski, dwa, osiem kilograma. Dodać, dolać, coś takiego. Tutaj pisze trzy kilogramy. Czyli pszczelarz sobie robił jakieś zapiski. O, i tutaj mamy kolejny ul. Ten ul chyba ostatnio, pamiętacie, on był ulem, który był otwarty, ja go zamknąłem. Mnóstwo igieł, tutaj w sumie nic już nie pozostało w środku, chociaż stan ula jest, no nie no, dobry to nie powiem, no, no jest zły, ale, ale, ale stoi. Tutaj jest ul e, z dziurą w dachu. On ma zaskakująco dużo woszczyny, nawet ta czarna przetrwała. I co, też podkarmiaczka, ramki w takim trochę rozrzucie, nieładzie. Widzicie, ten ul jest taki lepiony. Tutaj ktoś dokręcił płytę. To było takie widać już ratowanie tych uli. Mm. Tutaj na naszym terenie, akurat gdzie ja mieszkam, ja mieszkam w Dol- na Dolnym Śląsku, nie, e, gmina Góra. E, tutaj raczej wszyscy, e, których znam, widzę, mają ule wielkopolskie, chociaż zdarzają się też te warszawskie, ale bardzo rzadko. No tutaj ten ul, który widzieliście też w poprzednim odcinku. I co, podkarmiaczka, tutaj chyba kraty nie widzę, też sporo woszczyny. One są tutaj naprawdę, no, trzy lata na pewno, może więcej. Tak odkąd ja wiem. No tutaj jest ten ul, który, którym zajęły się mrówki. Jedno wielkie mrowisko. I tutaj to są te uliki odkładowe, do których jeszcze raz zajrzymy. Tak, też podkarmiaczka w jednym z nich. Znaczy ja domniemam, że to są uliki podkładowe, o, odkładowe. One są jakoś tak dziwnie zrobione, bo zobaczcie, gdzie tutaj spoczywała ramka. Czy ktoś je po prostu tylko tak kładł i zostawiał, czy o co tutaj chodziło, tego nie wiem. Nie mam pojęcia, ale to wszystko jest robione takim bardzo niskim, bardzo niskim budżetem. E, no, są wylotki, więc to świadczy, że to był, że to miało e, spełniać funkcję ula. Ten ma wylotek z tej strony, ten miał z tej strony. E, tam jest wszystko na równo ścięte, a tutaj jest taki stopień. To tutaj jeszcze sobie myślałem, że ktoś może na tym, na tym ramki opierał, ale no nie wiem. Dziwne, dziwne.
Widzicie, tutaj ul, daszek obity taką aluminiową płytką. Cieniutką, kurde, jak papier. Zobaczcie. No i tutaj e, kraty odgrodowe. Zobaczmy sobie, jak one były robione. Też jakieś zapiski. Krata odgrodowa, te są już w lepszym stanie, one do teraz prawdopodobnie spełniałyby swoje funkcje. To jedna, tutaj druga. Tak widzicie, wycinana. Tutaj coś się pewnie przerwało, to ktoś płytkę dowalił. Pewnie wszystkie były takie jak te. O, tutaj mamy jeszcze jedną kratę ogrodową. Ta jest jeszcze z innej parafii trochę. <laughs> Tak ktoś kleił jak mógł. Tak więc domniemam po tym, że to był jakiś stary pszczelarz. Tutaj jest ramka węży. E, tutaj jest ramka suszu. Mm, ale nie ruszona przez motylicę jakoś mocno, jeżeli w ogóle. Kurczę, wszędzie te komary latają. No i tu jest taka kubka e, z ulu, ula, który się e, po prostu wykoleił. Z tego, opa, zobaczcie, jakie te czołowe e, ścianki są cieniutkie. Też takiej słabej jakości płyta. Wszystko widać z mebli skręcone. Nie wszystko, ale większość. No tutaj jest, to jest typowo e, płyta z mebli. Widzicie, ścianka taka dosyć ciężka. Mm, tutaj jest jakaś ścianka. Tutaj był wylotek, ale wielki. Taka japa, że ja pierdzielę. Podkarmiaczka wyjedzona przez myszy oczywiście. No tutaj znowu mamy susz. Taki w stanie rozkładu. Zobaczcie tutaj. Te ramki jeszcze o dziwo dobrze wyglądają. Czasami po zimowli w jakimś dobrym miejscu te ramki tak nie wyglądają jak tutaj na dworze. Motylica widocznie nie była nimi zainteresowana. No, ale tak to wygląda. Tam jeszcze mamy te takie dwa rozwalone uliki, czyli uli było ile? Dwa odkładowe i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zaraz, dobrze policzyłem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, bo jeszcze nie policzyłem tamtego rozpadniętego. dziewięć plus dwa odkładowe. Tyle tutaj było uli. E... Dobra, przejdziemy się tam teraz. Jak tu wejść? Przejdziemy się tutaj. No i tutaj są ule w całkowitym rozkładzie. Tutaj to już w przyszłym roku tu wrócimy. Na pewno, bo e, zobaczymy, co się tutaj stało. Może jakieś pszczoły się wprowadzą. Zobaczymy, bo tutaj teraz zmierzam do tego, co z tymi ulami. Ja ich nie zamierzam ruszać. Nie są to moje ule, nie są na mojej działce. One są w jakimś lesie, na jakiejś łące w sumie. Bo to jest takie pogranicze, tu jest las, tu jest łąka, w której urosły po prostu drzewka jakiś czas temu.
No już spory czas temu, bo one już takie duże są. Ja jeszcze ja to pamiętam, to były tutaj takie malutkie choinki. Teraz już są całkiem spore. E, jeden z panów tam napisał chyba taki najmądrzejszy komentarz. E, teraz już nie pamiętam nazwy e, do tego użytkownika, ale żeby to po prostu zgłosić do e, lekarza weterynarii. I to jest chyba najlepszy sposób. E, zgłoszenie to do, do odpowiednich służb e, i po prostu ktoś się tym zajmie, w co trochę wątpię. No bo co się tutaj może złego stać? Jeżeli tu jest jakieś choróbsko, no to jest, nie? No i teraz jeżeli faktycznie wprowadzą się do tego pszczoły, no to może stać się już jakiś problem, nie? No bo te pszczoły automatycznie dostaną e, pewnie choróbsko. Wiemy, że zgnilec e, przetrwa wieki e, w takich ulach. E, więc pewnie jest ryzyko tego, że one coś przeniosą. Tutaj mój ojciec jest jedynym pszczelarzem chyba, w... znaczy na pewno jest jedynym pszczelarzem w tej wiosce. No i tak w okolicy są pszczelarze, ale oni to są już tak dalej, powyżej czterech kilometrów. Więc jakby dla nich chyba ryzyka nie ma. Ja nie wiem, jak wygląda ten okre-, em, obszar zapowietrzony, czy jak to się nazywa? E, ale mogłoby już ich nie sięgnąć. Nie wiem, nie wiem. Tak czy siak nie wiem. E, tutaj zgnilec na naszym terenie się jeszcze nie pojawia. E, nikt nic nie zgłosił. Tutaj też są pszczelarze dosyć mali, oni nie zgłaszają nawet, że mają pszczoły, więc tak, tak naprawdę to się nigdy nic nie dowiemy. E, ale tak, zgłoszenie tego do, do odpowiednich służb. Jeżeli ktoś będzie e, z tych służb chciał zadziałać, to zadziała. E, I tyle. I nic się więcej nie da zrobić. Można oczywiście zrobić fejkowego newsa dla nich, że jest tam zgnilec, oni przyjadą, zobaczą. Tu nie będzie pszczół, no i co wtedy zrobią? Tego nie wiem. Ale można byłoby tak spróbować, bo to byłoby pozbycie się zagrożenia, a z drugiej strony to też ciekawe by było wracanie na tą pasiekę tak, e, wiecie, co roku i sprawdzanie, jak to się, jak to się posuwa, co się dzieje z tymi ulami, jak, czy się rozpadają, czy coś się tam wprowadza, czy coś w nich mieszka, oprócz tych mysz, które tam widzieliśmy. No w tym roku nic się nie wprowadziło. E, w tamtym roku były pszczoły. No i tak to wygląda. Jutro już wylot do, do Anglii. E, będę z powrotem dopiero za rok. No nie cały rok, bo w sumie będę jakoś na początku czerwca na weselu. Ale to będzie dosłownie kilka dni, a później prawdziwy urlop. E, e, lipiec, sierpień, coś takiego. E, w tym roku było troszeczkę później z tym urlopem, wrzesień dopiero, ale pogoda dopisała, więc co, tylko się cieszyć.
Ja jeszcze pewnie nagram jakieś tam odcineczki. Jutro wylatuję, więc no, czasu wiele nie mam. Yy, miałem troszeczkę więcej do zrobienia. Yy, w przyszłym tygodniu chciałem być <clears throat> na tym święcie miodu, czy jak to się tam nazywa, które jest w, w, w gdzie to jest? W Przemkowie. E, mój ojciec e, z moją mamą tam jadą. Mi się niestety nie uda. Dosłownie kilka dni brakło do tego, żebym się załapał. No ale się nie załapałem, więc e, co zrobię? <laughs> Ojciec mi zda relację, pewnie też będzie sporo filmików na YouTubie z tego wydarzenia, więc sobie obejrzę. Co? Ja pozdrawiam Was. E, dzięki za komentarze, dzięki za duże zainteresowanie poprzednim filmikiem. E, padł rekord w sumie na moim kanale. Tak myślałem, bo takie zaglądanie do upadłych pasiek każdego interesuje. E, chętnie bym odwiedził jeszcze e, gdzieś taką pasiekę. Spróbuję znaleźć coś w Anglii. Jak coś znajdę, to na pewno nagram filmik. No i podzielę się nim z wami. Dobra, ja się z wami teraz żegnam. Do następnego odcinka. Nie zapomnijcie subskrybować, bo to bardzo pomaga. Wciśnijcie dzwoneczek, będziecie widzieć wszystkie moje odcinki. Odcinki są takie mieszane trochę. Wiadomo, osiemdziesiąt procent o pszczołach i czasami przewinie się coś jeszcze. Dobra, cześć!